Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was dzisiaj na długo wyczekiwany odcinek. Miałam od Was mnóstwo próśb i mnóstwo pytań o to, ile pompa zużywa ciepła, ile płacimy za rachunki i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że sporo osób może wejść w ten film nie oglądając nas jakby regularnie i, i, i widząc nas po raz pierwszy, więc jeśli chodzi o nasz dom, to przypomnę. sto pięćdziesiąt trzy metry z garażem półtora stanowiskowym w bryle. Wszędzie mamy podłogówkę, wszędzie teraz ta podłogówka jest włączona, włącznie z garażem. Pierwszy nasz sezon grzewczy rozpoczęliśmy w tym roku w zasadzie, natomiast było to w styczniu albo w lutym i wtedy mieliśmy taryfę budowlaną, taryfę C. Tą taryfę udało nam się zmienić jakoś wiosną, marzec, kwiecień, jakoś tak, gdzie udało nam się odebrać budynek. My tutaj jeszcze nie mieszkamy, to jest w dalszym ciągu budowa, jesteśmy w trakcie wykończenia i na początku tego sezonu grzewczego pompę włączyliśmy w październiku, bo październik był dosyć zimny u nas. Różne temperatury się zdarzały, był też nawet i minus. My na początku tego sezonu grzewczego, czyli w tym październiku, mieliśmy tą pompę na dosyć wysokich ustawieniach, bo zależało nam, żeby tutaj wszystko wygrzać, bo fakt faktem my zaczęliśmy wygrzewanie, tak jak mówiłam, w styczniu czy tam w lutym i wtedy mnóstwo wilgoci wyszło z tynków, wylewek, natomiast teraz robiliśmy też gładzie i bardzo, bardzo dużo wody wyszło z tych gładzi, więc no my tą pompę mieliśmy ustawioną dość wysoko, że w domu mieliśmy nawet i dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery stopnie. Teraz jak już ta wilgoć wyszła ze ścian, z sufitów i ze wszystkiego, to utrzymujemy wilgotność na poziomie pięćdziesiąt osiem procent i temperaturę około dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa stopnie. Teraz mamy akurat dwadzieścia dwa przecinek trzy. Generalnie musicie wiedzieć, że my no, w tym momencie bardzo, bardzo dużo wietrzyliśmy. Jeśli chodzi o parametry naszego domu, to mamy dwadzieścia centymetrów w styropianu w posadzce, dwadzieścia centymetrów na zewnątrz. Nie pamiętam lambdy styropianu, to jest styropian grafitowy, taki dosyć fajny, ze Swisspur on chyba był. I jeśli chodzi o poddasze, to mamy ocieplony sufit. Samo poddasze nie jest ocieplone, jest ocieplony jakby strop, sufit pianą dwadzieścia pięć centymetrów, więc wydaje mi się, że dom jest ocieplony całkiem fajnie. Możecie na naszym kanale też obejrzeć sobie test szczelności naszego domu i też test kamerą termowizyjną. Zostawię Wam linki w opisie do tych filmów i tam możecie zobaczyć, gdzie w naszym domu pojawiły się nieszczelności. My część z tych nieszczelności już zabezpieczyliśmy, jeśli chodzi o sufit. Do zabezpieczenia nam jeszcze zostało przy podłodze, no i parę takich pierdół. Natomiast generalnie dom w tym roku w październiku zamknęliśmy podwójnym płytowaniem, jeśli chodzi o sufity, także no takie najważniejsze rzeczy są już zrobione.
No ale tak jak mówię, my tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo wietrzyliśmy, bo było sporo wilgoci, więc często, praktycznie codziennie w październiku przyjeżdżaliśmy, otwieraliśmy okna na maksa, drzwi, bramę, więc ten dom bardzo szybko się wyziębiał. No i to też na pewno wpłynęło na zużycie. Jeśli chodzi o pompę, to my mamy pompę Panasonica dziewięć K W i ona jest troszeczkę przewymiarowana, jeśli chodzi o nasz budynek i na spokojnie tutaj wystarczyłaby u nas, myślę, że siódemka. Generalnie no póki co jesteśmy z tej pompy zadowoleni, większych problemów z nią nie było. No i jeśli chodzi o fotowoltaikę, to paneli nie mamy na dachu i no nie planujemy póki co mieć. Może jak pojawią się jakieś fajniejsze zasady, bardziej opłacalne, to się zdecydujemy. Na ten moment mamy ważniejsze rzeczy do zrobienia i na ten moment po prostu mamy pompę bez fotowoltaiki. Pytałam Was na Instagramie, czy chcecie odcinek dotyczący tego, ile pompa pokazuje, że zużywa energii, a taki, gdzie pokażę Wam rachunek. Głosy były generalnie dosyć podzielone, więc dzisiaj nagram Wam odcinek na temat tego, ile pompa pokazuje zużycia i to będzie jakby zużycie tylko przez pompę ciepła. Zobaczymy, ile ona nam pokaże. Ja w sumie tego też nie sprawdzałam, więc jestem ciekawa. Ale nagram też taki drugi odcinek, gdzie pokażę Wam zużycie, jakie było na rachunku od Enea. Jeśli chodzi o ten rachunek, to wiadomo, że no tutaj nie będę Wam w stanie dokładnie obliczyć tego, ile zeżarła sama pompa, no bo wiadomo, że my tutaj jeszcze nie mieszkamy, ale inne urządzenia też tutaj chodzą, jak chociażby osuszacz powietrza. Więc um, tak, <laughs> pójdziemy do pompy, pokażę Wam, jak wygląda to, ile tego zużycia pokazuje pompa i jestem ciekawa, szczerze mówiąc, co ona tam pokaże. Wiem, że tam jest ustawienie chyba na tydzień, na rok i coś takiego, także zapraszam Was do naszej kotłowni i pokażę Wam, co tam w trawie piszczy. Ok, znajdujemy się już przy naszej pompie. Jak możecie zobaczyć, my mamy temperaturę zadaną dwadzieścia pięć stopni. Jest to ustawione na minus jeden i na dworzu aktualnie są trzy stopnie. My mamy pompę ustawioną na krzywą grzewczą, więc no tak naprawdę temperaturą domu sterujemy tylko i wyłącznie z pompy. Nie mamy możliwości sterowania per konkretne pomieszczenie. Nie chcieliśmy tak, ponieważ to wiązało się naprawdę z wieloma dodatkowymi kosztami, a jesteśmy tak przyzwyczajeni, że w domu mieszkamy teraz w bloku i zawsze utrzymujemy wszędzie tę samą temperaturę. Jedyne, co wydaje mi się, że może być problematyczne, to pomieszczenie, jakim jest łazienka. Tam wydawać by się mogło, że fajnie by było jednak, żeby Ta temperatura była troszeczkę wyższa, natomiast no, mam nadzieję, że to nie będzie problematyczne i że wszystko będzie w porządku podczas brania jakiejś tam gorącej kąpieli czy prysznica. Też wiadomo, że to pomieszczenie się nagrzewa. Więc ja teraz włączę sobie to um, sprawdzenie, ile, ile tego prądu pompa pobiera. Włączyłam sobie dzisiaj na YouTubie jakiś tam filmik, jak to sprawdzić i mam nadzieję, że dobrze e, zapamiętałam. Tak, monitorowanie pobierania e, energii. I zobaczymy sobie najpierw obecnie, co nam tutaj pokaże. Ok, czyli tutaj zero przecinek cztery kilowatów, ile ona aktualnie pobiera. E, A sprawdźmy sobie historię poboru, e, poboru energii. I tak, mamy tutaj na jeden dzień, na jeden tydzień i na jeden rok. Myślę, że sprawdzimy sobie wszystkie te parametry, żebyście mieli jakieś odniesienie. No tak jak mówiłam, aktualnie na zewnątrz pompa pokazuje, że są trzy stopnie. U mnie w telefonie rano pokazywało, że są cztery stopnie, teraz jest już godzina wieczorno-popołudniowa, więc myślę, że to się jak najbardziej zgadza. I sprawdźmy sobie, jak to wygląda na dzień, czyli no przy temperaturze około powiedzmy trzy cztery stopnie. Tak to wygląda, czyli około na dzień siedem przecinek dwa kilowatogodziny. Możecie to sobie pomnożyć razy trzydzieści i wyjdzie Wam wynik, ile ta pompa rzeczywiście w ciągu miesiąca pobiera nam tej energii. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Wydaje mi się, że nawet jeżeli by to doszło powiedzmy do dziesięciu kilowatogodzin w jakichś takich, nie wiem, temperaturach bliżej zera, no to mega mało, moim zdaniem. Ale to, no nie wiem, Wy musicie napisać i dać znać, jak według Was to wygląda. Sprawdźmy sobie kwestię tygodniową. No i tutaj, aha, tutaj mamy per dzień. Całkowity pobór energii dwadzieścia trzy kilowatogodziny w ciągu tygodnia. A dobra, sprawdźmy sobie jeszcze ten jeden dzień. Całkowity dwa. Czyli to trochę jakby się nie pokrywało, no bo tutaj na dzień, chociaż w sumie no może rzeczywiście tak wyjdzie, bo w tym tygodniu w zasadzie było ciepło, nawet było osiem dziewięć stopni, więc w sumie to może się zgadzać. Wiadomo, im zimniej <laughs> będzie, tym więcej tem-, tej temperatury będzie ta pompa pobierać. Tu możemy sobie sprawdzić per dzień, czyli na przykład dzisiaj pompa pobrała siedem przecinek dwa, Wczoraj pięć przecinek sześć, czwartek dziewięć przecinek osiem, tutaj trzynaście. Szkoda, że sobie nie sprawdziłam, jaka była dokładnie temperatura w tych dniach, no ale podejrzewam, że jeżeli tutaj pobrała dwa razy więcej niż na przykład dzisiaj, no to musiało być też znacznie zimniej. I tak jak sobie przypominam, rzeczywiście tak było, no bo dwudziestego siódmego grudnia, dwudziestego szóstego, no to u nas rzeczywiście był śnieg i były mrozy. dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego grudnia pojawił się śnieg i zobaczcie, rzeczywiście to zużycie było znacznie większe i tam temperatura była powiedzmy około zera, minus jeden, a dwudziestego czwartego grudnia miałam śniegu po kostki, czy nawet po łydki, <laughs> więc rzeczywiście to by się zgadzało. Sprawdzimy sobie jeszcze na cały rok, tu jestem bardzo, bardzo ciekawa. No i jak możecie zobaczyć, tutaj pompa nam pokazuje zużycie od maja. No tak, no bo tak naprawdę tutaj wcześniej jestem ciekawa, dlaczego nam nie pokazuje tutaj zużycia za luty i za marzec, bo my w lutym włączyliśmy pompę, więc to jest trochę dziwne, że nie pokazuje, ale miesiącami e, możemy sobie sprawdzić. E, w maju sto osiemdziesiąt cztery kilowatogodziny, e, czerwiec trzysta osiemdziesiąt siedem, to coś tutaj mi się szczerze mówiąc chyba nie zgadza, trochę to jest dziwne, bo w czerwcu już nie grzaliśmy, także no trochę dziwne to zużycie, w szczególności tutaj te majowe i czerwcowe. Nie wydaje mi się, żebyśmy tyle mieli za, na rachunkach. Ale okej, porównamy to sobie rzeczywiście, jak przyjdzie mi rachunek i zobaczymy. Koniecznie dajcie mi znać, jakie macie doświadczenia z tym, jak pompa pokazuje ten pobór energii. Ja jestem bardzo ciekawa, czy rzeczywiście to się pokrywa z rzeczywistością. Tak jak mówię, nagram odcinek, gdzie wskażę Wam, jakie, jaki pobór energii otrzymywaliśmy od Enea dla konkretnych miesięcy. Zrobię takie podsumowanie i zestawienie i sprawdzimy, czy rzeczywiście ta pompa się myli, ale myślę, że myli się na pewno, no bo tak jak mówię tutaj, jeśli chodzi o luty dwa tysiące dwudziesty trzeci, to pompa była już włączona, więc ciężko mi powiedzieć, dlaczego ona w ogóle jakby tego nie, za, nie zapisała tutaj, no chyba że jest jakaś pomyłka i była źle data ustawiona i to rzeczywiście na przykład był start naszego um, okresu grzewczego i być może tak mogło być, że na przykład właśnie była zła data. E, I to by się zgadzało, że rzeczywiście tutaj były te miesiące, kiedy mm, rzeczywiście sporo tej energii zużyliśmy na, mm, na grzanie. I tak jak pamiętam z naszych rachunków, bo my pamiętam, że dostaliśmy właśnie dwa takie duże rachunki na dwa i pół tysiąca i tam było zużycia około, w taryfie C oczywiście, w budowlanej jeszcze wtedy, było zużycia na około sześćset siedemset kilowatogodzin na dwa miesiące. Czyli tak jak patrzę po tych um, miesiącach, to rzeczywiście to by się zgadzało.
No ale jestem ciekawa. Nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego to tak pokazuje. No aktualnie w grudniu trzysta dziewięćdziesiąt cztery kilowatogodziny zużyte, więc myślę, że jak na to, że jest koniec miesiąca, no to nie ma dramatu. Dajcie znać, ile Wasze pompy zużywają. Nasza, mam nadzieję, że krzywdy nam <laughs> nie będzie robić. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!